Witam z tej strony Iza, jesteśmy w klubie Samuraj, witamy wszystkich fanów walki. Jakiś czas temu odbyło się seminarium Bezpieczni we Wrocławiu. Jak to się stało, że z jednego cyklu szkoleń powstał cały projekt?
Witam wszystkich bardzo serdecznie, na imię mam Łukasz. No to jest taka troszkę dłuższa historia, ale ogólnie wszystko rozpoczęło się w okresie pandemii, kiedy jakby robiąc tutaj z kolegą, który będzie też po mnie mówił, statystyki zagrożeń, użyć narzędzi niebezpiecznych, butelek i tego typu podobnych rzeczy. Stwierdziliśmy jednogłośnie, że trzeba zrobić projekt i wyjść naprzeciwko jakby obywateli z tej strony, przynajmniej z naszej strony, ukłon w stronę miasta za wyrażenie zainteresowania tym projektem. Także wielki ukłon. No i tak, że tak powiem, od początku zaczęliśmy dumać, co by tutaj zrobić dla ludzi i wyszedł projekt, no ten, który mamy obecnie. Od razu ustalone było, że będzie to jakby proces długofalowy, powiedzmy trwający rok czasu, raz w miesiącu taki kurs, tak, dla mieszkańców Wrocławia. No ale pandemia nam przerwała. Zaczęliśmy projekt w lutym, to była jakby pierwsza edycja, rozpoczęliśmy tutaj jakby ten ciąg, który miał nastąpić, no ale niestety lockdown zamknął nam i projekt się opóźnił, że tak powiem, w swoim rozwoju. Wznawiamy projekt, rusza druga edycja z racji tego, że pierwsza się odbyła. Tutaj z właścicielem Samuraja, z panem Darkiem Chabiakiem mamy uzgodnione, że cały projekt będzie odbywał się w tym miejscu, w strefie Fight, tak? I co? I działamy, lecimy. No pomysł jest, trzeba tylko go zrealizować i mamy nadzieję, że przyciągniemy swoją uwagę ludzi, tak, i będą chcieli skorzystać z takich zajęć.
Super. Dominiku, kto może skorzystać z tego projektu? Jakie techniki?
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Projekt jest skierowany głównie, może nie głównie, niemniej jednak skierowany jest dla osób z doświadczeniem, jak również bez doświadczenia, dla rodzin, dla dzieci od 14 roku życia. Oczywiście również dla instytucji. Jeżeli chodzi o instytucje, to tutaj projekt będzie dopasowywany do ich potrzeb i do zagrożeń dla grup zawodowych, takich jak na przykład listonosze czy kierowcy. Ogólnie nie ma żadnych tutaj przeciwwskazań, jeżeli chodzi o płeć, bo jak bardzo mile są widziane panie, jak również panowie i całe rodziny.
Super. Marcinie, jaki materiał jest przewidziany na te szkolenia? Jakie techniki, czego będzie można się nauczyć?
Witam wszystkich, Marcin Snopczyński z tej strony. Słuchaj, wiesz co, dlatego spotykamy się na tych seminariach w tak szacownym gronie i dlatego nie zdecydowaliśmy się na to, żeby to było prowadzone przez jednego instruktora, bo to zawsze jest widzenie samoobrony bardzo subiektywne, a nam chodzi o obiektywne spojrzenie na samoobronę, ponieważ każdy z nas ma swoje doświadczenia, trochę inne techniki, nawet te same techniki wykonywane są trochę inaczej, to jednak to będzie pozytywne dla tych, którzy przyjdą na te szkolenia. Dlatego, że z jednej strony mamy świadomość tego, że nie można nikogo nauczyć nie wiadomo jakiej samoobrony w jednym seminarium, natomiast Będą to techniki na tyle proste, na tyle łatwe do załapania, że nie będzie problemu nawet dla tych, którzy nie mają żadnego doświadczenia w tym, żeby być w stanie to ogarnąć i sobie później lepszym lub gorszym skutkiem użyć. Natomiast ta różnorakość technik, czyli na przykład to, że Dominik będzie pokazywał inne techniki, Łukasz inne techniki, ja inne techniki i to będą techniki pokazywane przez za każdym razem innego instruktora, to będzie fajniejsze, stwierdziliśmy i zauważyliśmy to też po pierwszych szkoleniach tego typu, że to będzie lepsze dla studentów. Jakie techniki? Najprostsze, najskuteczniejsze. Owszem, jeżeli ktoś po takim seminarium zainteresuje się w ogóle samoobroną, no to wiadomo, że ten zasób jego technik będzie rozbudowywany. Natomiast jeśli nie, to zawsze będzie to jakaś baza do szybkiej reakcji w sytuacji jakiegoś zagrożenia na ulicy. Na pewno będą techniki obrony przed niebezpiecznym narzędziem, czyli nóż, śrubokręt. Na pewno będą techniki związane z atakami na punkty witalne w organizmie, bo to też jest łatwo przyswajalne przez studentów. No a ja zajmę się prawdopodobnie jak zwykle narzędziami improwizowanymi do samoobrony, więc ciekawostki dla zwykłych zjadaczy chleba, cywili, jak można narzędzi podręcznych, które mamy z reguły gdzieś przy sobie, użyć i to skutecznie do tego, żeby zrobić krzywdę komuś, kto chce nam zrobić krzywdę. Także zapraszam. Naprawdę będzie ciekawie, dużo ciekawostek i za każdym razem innego spojrzenia na techniki samoobrony, a też zobaczymy, jak to będzie wychodziło z seminarium na seminarium, bo może się okazać, że będziemy jednak gdzieś tam modyfikować i ewentualnie dostosowywać to do tego, że na przykład będzie jakaś instytucja chciała skorzystać, no bo nie oszukujmy się, listonosze, nie wiem, motorniczy, czy kierowcy MPK, czy Straż Miejska i tak dalej. To są wszystko osoby, które spotykają się z dużym zagrożeniem, z dużą agresją i może się okazać, że gdzieś zacznie to iść w tym kierunku, że oprócz szkoleń takich sensu stricte dla ogółu, będą też szkolenia dla poszczególnych grup. Tu wielki ukłon dla miasta Wrocławia, bo walka z przemocą na ulicy to nie tylko wysyłanie nowych patroli na ulicę i nie wiem, montowanie kamer, bo do przemocy będzie dochodziło tak czy inaczej i zanim ten patrol zareaguje, zanim się pojawi, no to przez nie wiadomo jak długi czas tak naprawdę będziemy w czarnej dupie, jak zostaniemy zaatakowani, więc musimy sobie poradzić sami. Więc fajnie, że miasto widzi zapotrzebowanie na to, żeby obywatele byli świadomi zagrożeń, bo tu jest też szkolenie psychologiczne na tych seminariach, żeby byli świadomi zagrożeń, potrafili ich unikać, a wtedy, kiedy nie można ich uniknąć, żeby byli sobie w stanie poradzić. Także zapraszamy.
Super. Tak więc zapraszamy wszystkich.